Cześć, witajcie, tutaj Minecraft TusiaGaming, witam was w wersji Minecrafta jeden siedem cztery. Yy, Kontynuujemy naszą serię Minecraft kobiecym okiem. Yy, no i dobra, no. Yy, jestem na naszym save'ie, tutaj chyba skończyliśmy, tak? Bo chcieliśmy, teraz sobie przypominam, chcieliśmy właśnie ściąć yy, tutaj i zrobić takie oczko wodne. Ups, zapomniałam, że Timbermoda już nie mam. No cóż. Tak musi być niestety wersja jeden siedem cztery. Niestety nie mogłam wgrać jeszcze modów, bo chyba jeszcze nie wyszły z tego, co ja pamiętam. Oczywiście jeszcze gramy na moim teksturpaku, więc za wiele się nie zmieniło, oprócz tego, że wersja Minecrafta wyszła. Znaczy już dawno wyszła, tylko ja nie chciałam zmieniać, ponieważ wiedziałam, że to tak będzie, że będę miała lagi, ale teraz chyba lagów takich nie ma okropnych, jak było na jeden sześć cztery. Teraz o wiele lepiej mi się nagrywa, więc zostanę przy tej wersji i poczekam, aż wyjdą jakieś mody. Chyba że wyszły. Nie jestem na bieżąco, więc możecie mnie informować. Yy, tak, no oczywiście jest ze mną Emilia zero cztery, która siedzi obok mnie.
Jak zawsze. Witam was bardzo serdecznie.
Yy, tak, no ona chyba się odzywać nie będzie, mam nadzieję, bo...
Czemu?
No bo nie. Yy, no i... Okej.
Za tatusia jak zawsze najlepsza.
Okay. Dobra, no nieważne, <laughs> tego nie było. Yy, no i takie oczko, brzydko tak bez tych drzew, ale później zdobędę jakieś kwiatki.
Było. Naokoło trzciną możesz zrobić, albo kwiatkami, krzakiem róży.
Właśnie, właśnie dookoła. O, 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 yy, całe szczęście, że znaleźliśmy jakąś lepszą kopalnię. Uhuhu, tu chyba coś się y, kroi niezłego. Uzbieramy sobie, bo węgla nie mamy za dużo, powiem wam. Oj, coś zlagnęło się chyba. Yy, no nic. O Jezu, mniejsza o to. Yy, Mam nadzieję, że tutaj znajdziemy jakieś żelazo. Mam taką naprawdę nadzieję. Bo jak nie znajdziemy, to będzie źle. Yy, niestety... Ojeju, co tu się tak stało? Ja pierniczę.
O.
O fuck.
Teraz sobie zrób pochodnie może. Jeszcze ktoś się od tyłu.
Na razie... Emilia, jakie...
Słuchaj, ja mówię normalnie, a ty kurde jakieś skojarzenia.
Nie mam skojarzeń, tylko mówisz...
Nie.
No, mniejsza o to.
Podejdzie zombie, kurde i ajer, ajer i już. Bo i tak. I respisz się gdzie indziej.
Dobra.
Komu mam na myśli?
Dobra, wiem, wiem, co miałaś na myśli.
Ja już miałem? Nie.
Nie, nic nie miałam. No dobra, tutaj już y, zamknij swój pyszczek, bo po prostu, no, y, chcę kręcić odcinek.
Nie smarcz mi tu, bo...
Nie chciałam coś powiedzieć, ale dobra.
O! A, zapominam, że mamy to.
Jej!
Aha, osiągnięcie, dobra, spoko.
Tusia ma internet.
Jezu!
<laughs> Dobra, nie było tego.
Ja mam internet z dirtu, powiem wam.
No, a ja z diaksów.
Kurde, co to była za muzyka? Mam nadzieję, że... Cicho bądź. Ym, mamy taki mieczyk. Hmm. Mam nadzieję, że w piątym lub tam w którymś odcinku zdobędziemy coś fajnego, a nie... Y, dobra, tutaj sobie mm, akurat zaznaczę, że to teraz by się akurat przydała nam...
Ale pojemna.
Teraz by nam... O kurde, nie zdążę do domu. A nie zdążę, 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 Tusia zdąży, Tusia zdąży z tymi swoimi zrąbanymi, obsranymi lagami, ale zdąży. Kurde, jeszcze jedzenia mi się chce.
Masz potwory włączone?
Mam.
Który?
Ależ mam. O kurde, wal się, śmieciu. Kurde, idź sobie. Dobra, do domu, do domu, do domu, do domu, do domu. Dziękuję. Idziemy spać, idziemy spać. Mam nadzieję, że szybko się...
Ale fajnie to jest.
Trzeba kilka razy klikać, nie wiem co to jest właściwie, że trzeba tyle razy klikać, ale no nic.
Ja robię tak, że mam puste pół.
Jest już dzień. Dobra, przytopimy sobie wtedy tą rudę. O Jezu, zapominam, że mamy tyle mięsa. Yy, dobra, tak, żeby nie było, wezmę sobie połowę z tego, bo znając mnie, to mogę umrzeć. No i tutaj jest jabłko zmienione przeze mnie w teksturepaku, no ale już nie o to mi chodzi, dobra. Yy, przytopimy sobie to na żelazo. Zetniemy sobie tutaj drewno. Chociaż nie wiem po co, ale zetnijmy.
Zbieranie drewna.
Jestem trochę zła, że Timbermoda tutaj nie mam po prostu wgranego, bo by było o wiele łatwiej. Czy Tree Topicatora. No, Tree Topicator jest lepszy, ponieważ chyba nie trzeba go sikierką diamentową ścinać.
Trzeba. O nie.
Bo chyba Timbermod był na ścinanie tą diaksową, ale tego nie wiem, dobra. Kurde, znowu ty?
A właśnie jeszcze zmieniła tu się creeperka. Taki fioletowy.
What the fuck? To był niebieski, daltonistko.
What the fuck is there? Nie, e, bo jak masz niebieski, jak uderzasz, to jest taki jakby malinowy lub fioletowy, jak nie zauważyłaś, daltonista sobie.
Y, chyba słabe żytko miał, ale... Y, miał, miała.
Albo dobry miałaś mieczek.
Nie.
Możemy uznać, że Baśka to obojniak. Jeżeli wiecie, to Baśka.
No, waś, Waśka, no.
No, szkielet, no.
Dobra, my tutaj sobie zbierzemy. Ja już tutaj drzewek nie chcę. O nie, nie, nie.
A gdzie masz te najnowsze drzewka? Tam dalej?
Ja sobie gdzieś indziej posadzę te drzewa. Dobra, już ty się tutaj odzywaj.
To już trzeci odcinek. Nie wiem, czy was ciekawi ta seria. Sądząc po komentarzach co niektórych osób, sądzę, że spodobało, spodobała wam się seria. Więc to mnie bardzo zadowoliło, ponieważ to jest taka jedna seria, z których y, tyle właściwie jest lajków pod filmikiem i nie ma praktycznie łapek w dół, chyba że to są hejterzy, no to łapki w dół oczywiście są.
Nie czekaj.
<clears throat> Y, powiem wam tylko tyle, że mam w dupie hejterów, ponieważ y, nie obchodzą oni mnie za bardzo.
O, jest free.
Y, liczą się te osoby, które są naprawdę szczere, powiedzą, że na przykład nie podoba im się odcinek, yy, na przykład żebym nie kręciła, no to to jak komuś się nie podoba na przykład ten odcinek, no to niech nie ogląda, Boże, to chyba proste. Niektóry filmik im się spodobał, do, dobra łapka w dupę, dobra. Nieważne. Mm. No, niektórym osobom się podoba filmik, niektórym nie. No co ja mam zrobić? Nie trafię we wszystkich gusta. Jednym się podoba, a jednym nie. No i tyle powiem. Dlatego zanim będziecie hejtować, no to pomyślcie, bo co, bo co wam się nie podoba, no nie wiem, że nie wiem, no kurde, mam głupi skin, yy, mam lagi jak...
Masz zarąbisty skin.
M cicho.
Uznajmy to jako pierwsze.
Mam y, na przykład lagi przy nagrywaniu, czy w ogóle tam nie mogę się skoncentrować na grze, mówię jak dziecko, czy coś. Jezu, to ja to mam długie, Boże. Takie gówno to, wiecie, yy, jak, czy by ktoś chciał linka do mojego Ask Me Pro?
Swoją powoduje jakby się hejtować.
Proszę, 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 powiedzcie. O kurde, fuck. Ja pierniczę, czemu ja tu idę, jak ja waypointa nie mam? Nie, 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 nie. No tak. Teraz miałam laga, sorry. Czemu ja tu poszłam? Czemu ja tu poszłam? Chociaż nie będziemy tak siedzieć jak tak, takie, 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 no takie lamusy, no dokładnie. I nie będziemy siedzieć w jednym miejscu cały czas w tej serii, tylko musimy pochodzić, żeby wam się nudno nie zrobiło, nie? Yy, ojojoj. Co my tutaj mamy?
No to jest
Zawsze możecie sobie przewinąć, no racja, no. Ale mm, w jednym momencie mogłam mówić coś bardzo ciekawego. Yy, coś związane z konkursem lub z inną też rzeczą, którą możecie, możecie wygrać.
Konkursem?
Więc no,
Ojej, oj. Co tu mamy?
nic nie mamy.
No właśnie.
Tylko sobie...
Jakby jakaś odkryta kopalnia była.
To chyba byłam.
Też szukaj domku.
What the fuck? Nie, to, to jest dziwne jakoś. Yy, tak.
Ałaj.
I nie wiem, gdzie mam właściwie teraz dom, ale no... Tak już bywa.
Zrobisz sobie nowy.
Nie, bo ja tam mam rzeczy i w ogóle, nie? Jakoś trafimy do domu, ale chociaż nie znam drogi.
Idź
Wykopiemy węgla trochę, ale... O Jezu, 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 Jezu. Zmęczyło mnie to, dosłownie. Idę sobie stąd. Kurde, no naprawdę. Ej, ja tu byłam. A, to już chyba wiem, gdzie my jest. Tak, tu byliśmy, tu byliśmy, to idziemy w tamtą stronę w takim razie. Tak, chyba w tamtą. Obym się nie pomyliła i dalej nie poszła, ale raczej w tamtą stronę. O fuck, teraz... Teraz mam dylemat. Czyli tam, tam były te świnie, koniki, to tak, to tutaj jest domek gdzieś. <clears throat> Żebym się nie pomyliła. Później jakąś ścieżkę tutaj sobie zrobię z drewna, po prostu będzie lepiej. I tyle wam powiem. Na razie te kilka tych odcinków, pierwszych trzy cztery będą takie trochę nudniejsze, ponieważ no będziemy tak tylko budować, potem będziemy zdobywać takie lepsze itemy i, i naprawdę będzie zajebi seria.
Dokończ.
Nie, bo cenzura była.
Nie.
<clears throat> Mamy dwadzieścia cztery już tych. Hmm, ile mamy drewna? To możemy sobie...
Tak, tyle?
Ale ja nie wiem, jakie ja mam deski w tym teksturpaku, nie pamiętam już. A, normalne, dobra. Ja już się bałam, że takie jakieś brzydkie. Mm. Dobra, zrobiłem sobie tutaj taką drogę, dlatego łopatę muszę zrobić. Ale, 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 pierw.
Gruszkę.
Yy, właśnie, trzeba wyrzucić ten gówno kilof, ponieważ on nam się chyba już nie przyda. I możemy sobie go wyrzucić do, do wody. Właśnie. Obyśmy znaleźli później trzcinę, nasiona, do czego nam mogą być potrzebne. No, no nic, wywalamy zgniłe mięso. Hmm, kość nam się może przydać. To nam się może przydać. Zrobimy sobie pochodnie. Yy, no i pójdziemy sobie w inną stronę. Yy, widzę właśnie, że odcinek trwa jedenaście minut i kilka tam sekund. Yy, więc no. Pójdziemy sobie zaraz w jakieś ciekawsze miejsce. Okej. Sorry, myszka mi się wyłączyła. Teraz się włączyła. Ym, co ja miałam zrobić? Aha, wyłączyć to, kilof zrobić. Odłożyć to. Ho, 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 chociaż weźmiemy tyle tego. Mamy ile patyków? Ile mamy już? jedenaście patyków. No i akurat będzie się tak składało. Dobrze.
Później wywalę te niepotrzebne takie itemki. Teraz zrobimy sobie kilof. Co to tam wyszło? Aha, już zapomniałam, że są płytki przecież.
Daj, czy zapomniałeś patyków.
Właśnie, zapomniałam. Dobrze mówisz. Mm, kilof żelazny. Ostatnio się tak pomyliłam na którymś odcinku, z którego chciałam zrobić serię. Nie pamiętam już, y, jaki to był odcinek. Tutaj sobie zrobiłem schod... No właśnie. I znowu, no właśnie, zapom- zapomniałam, ale schodki i potem dróżkę.
Dróżkę. Za pomocą kwiatków trafisz.
Nie, nie o to chodzi.
Tak, nigdy się nie słuchaj Emili zero cztery, to zbłądzisz, kurde. Jak będziesz się słuchała, trafisz. Słuchaj mnie, mówię ci.
Nie wiesz, dziewczynce.
Słuchali mnie i trafili tam gdzieś. Tu.
Kurde, tak z, z bestów. Y dobra, tyle nam schodów starczy.
Ja.
Dobra, jeszcze... Kurde, co ja robię? Tyle schodów nam, dwadzieścia cztery, okej. I możemy sobie ruszać. Czy ja czegoś przypadkiem nie zapomniałam? Jest godzina dwudziesta pierwsza trzynaście, no mi się spać nie chce. Zazwyczaj kładę się o godzinie pierwszej, drugiej nad ranem, jakoś tak. Um,
Bo T V oglądamy.
no właśnie. Żeby sobie nic nie pomyśleli, ale... Dobra, odłożymy sobie surowe mięso. <laughs> No i znowu zapomniałam gadać mi tu i strasznie zrobi...
Chce ci się pić.
Nie, nie chce mi się pić. Wieczorem się napiję.
<laughs> Co to, jak to zabrzmiało?
Miało tak brzmieć. Żeby sobie nic nie pomyśleli, ale ściszę głosy. Yy, dobra.
Włosy czy włosy?
Zamknij ryj.
Damy masz ryj.
Dobra, tak zrobimy, ładnie chyba jest. Tutaj tak później zajmę się tym, na razie tak wstępnie robię to.
Może wytnij nagranie i to skopiesz wtedy.
Nie, najwyżej przyspieszę, ale co ja robię?
Nie wiem, powiedz mi.
I tutaj też zrobimy. No i jak widzieliście, co jest zmienione, to że tutaj pisze mag.
No bo są nowe rodzaje kwiatków.
A, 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 ja mam plana. Ja mam plana już, mam plana.
Nasionka?
Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że możemy sobie posadzić tutaj drzewka
Tak, i urosną.
i urosną tak fajnie.
Ty dobrze kombinujesz, już wiem, o co ci chodzi.
Ile tutaj mamy?
O kurde. To się posrało. Dobra, zrobimy to tak, o.
O, i super!
<laughs> O, o. Ju.
O! Ty zrób tak właśnie.
Zrobimy jakoś tak byle jak, potem to będę jakoś poprawiać. Oczywiście mi się to nie podoba, ja chcę to nowe drewno znaleźć.
Mówię i przed siebie. O ty nie.
Jakby ja muszę iść spać, ja muszę iść spać, ja muszę iść spać, żeby być wypoczęta na jutro. Szybko, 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 kurde, kładź się.
Nie możesz. Możesz?
<laughs> Sorry. <laughs> Sorry.
Ona chciała napisać uje. Tak naprawdę.
Nie chciałam tylko hu napisać, ale dobra, nieważne. Dobra, nie sadzę tego gówna tutaj. Gliny muszę poszukać.
Nie ma
Yy, dobra.
podpowiedź pod wodą.
To, to ja wiem. Musimy sobie jeszcze coś znaleźć.
Dziurka ci mała?
Nie. Chciałam to skopać, żeby jakoś to wyglądało.
szesnaście minut i dziesięć.
Zazwyczaj odcinki trwają dwadzieścia minut, ale...
Dzisiaj wyjątek. Pół godziny!
Nie, bo nie będzie się nikomu chciało oglądać.
A mi się będzie chciał.
Ym. Okej, a więc pójdziemy sobie teraz poszukać jakiegoś fajnego, no, mm, drewna. Tylko właśnie...
Tylko no
Nie, dobra, nie, co ja chciałam zrobić? No właśnie, chciałam zrobić tą dróżkę, więc robimy tą dróżkę. Yy, skopiemy sobie tutaj pierw.
najpierw.
I będzie ta dróżka ładna taka, no. I wtedy...
A ty aż taką grubą? Nie najlepiej z dwóch, jednej kratki?
Nie, ja właśnie chcę taką grubą, żeby to wyglądało tak, wiesz, potem płotki będę tutaj stawiać.
Zrób pod madzik. Pod madzik zrób taką fajną dróżkę.
Nie, ja sobie po swojemu robię.
Nie, najlepiej potusiowemu. O.
Tak, po tusiowemu najlepiej.
O, mamy nowe sposoby potusiowemu.
I się nie...
Proszę, już, już jest nowy produkt. Jak się to... Dobra, yy, by the way, no daj się, teraz ty gadaj.
Dobra, my tu dróżkę robimy i cicho bądź. Tu, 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 tu.
Tusia budownikiem.
I nie wiem, czy właśnie z tego nowego drewna można zrobić jakieś takie inne schody, bo tego jeszcze nie próbowałam. Robiłam tylko...
Chyba nie.
Chyba nie, ale nie jestem, nie jestem pewna.
Się zobaczy, no.
Zobaczymy, jak znajdziemy to drewno, nie? Na pewno.
On jest tam dalej na wschód chyba.
Ale mi się nie chce tam iść. Na razie to tą dróżkę trzeba zrobić, a potem będę tutaj patrzeć, <clears throat> co jak zrobić. Dobra.
Jest ładne.
Kurde. Na razie taką dróżkę. Mam nadzieję, że tutaj żaden różo... Różowy. <laughs> Sorry.
Teraz szafy jest tu.
Nie chciałam tego powiedzieć, przepraszam. Mam nadzieję, że jakiś niebieski ogórek nam tutaj...
<laughs> A nie fioletowy.
To był niebieski, Boże.
Nie, niebieski daltonista.
<laughs> Oj, oj, oj.
Kurde.
Tak, widziałam to.
Ale... Dobra.
No chodzi mi to o to drewno.
Jezu, po prostu stawiłaś klocka na klocek, już nie mówić, że stanąć klocek na klocek.
No i od razu chyba lepiej to wygląda moim... Yy.
No, nie. Płotkami to będzie.
Tak, tylko zrobić te płotki z, do, z patyków one się robiły, no.
A masz patyki?
No pewnie, zaraz będą. Fabryka otwarta.
No. Już patyki są w nocy i dnie.
Co ty gadasz, Boże? Z kim ja żyję?
Jadłam dzisiaj coś tego. Widzę, że będzie dwadzieścia minut, to kończysz czy nie?
Nie, nie kończę.
Uczy pół godziny!
Nie. Kurde. Po prostu nagram jeszcze czwarty odcinek, ale się zleciał ten odcinek, no nie wiem.
Nie pamiętam, co gadałam.
Okej.
Mam nadzieję, że nie zrobiła, że kamerka jest włączona.
Nie, to nie tym razem. Zaraz muszę zrobić...
Żelazną.
Tutaj zrobimy takie, no takie tutaj, takie no.
Płotki.
Nie, tutaj z drewna norm... Tak, no, no, no.
Tak rozumiem.
Nie, nie rozumiesz. Kurde, co to ma być w ogóle? Weź wyjdź.
Przez okno może, co?
Dobra, tak, tak, co to było?
Jak? No tylko tu się umie, nie?
Kurde, kurde, co to było?
Jezu!
Jakiś Bóg tak...
Weź nie lam tych odcinków, dobra?
No ty, ty nie lamy się. Tyle lamy. Dobra, już spokój, spokój, to miał być spokojny odcinek.
Przecież się nie bije.
Ona nie krzywdzi ludzie. <laughs>
Nie wierzcie jej! Ona mi kaki zabiera.
Fu. Kurde, no szybciej, kop, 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 kop.
Kopiesz ręką.
Teraz by się minionki przydały. Hm.
Minioncy. Kurde no.
Minionki, kurde.
Minionki. Minionki rozrabiają. Czy rozra... Rozbierają? Roz... What? Weź to wytnij.
Ład. Nie.
Ale ja mówię drewnie.
No żal no.
Szal.
Żal, żal.
Szal, żal. Uuu, nowe słowo.
Dirtowy płot. O właśnie, fajnie było, jakby był w Minecrafcie dirtowy płot.
Nie, to by brzydko wyglądało.
Właśnie fajnie. Nie znasz się. Dobra, ja się nie znam. Nie stać. <laughs> Nie starczy ci.
Nie stać cię na baton.
Co? No hej, mamo.
<laughs>
No, akurat gramy z Nati w Minecrafta. Nie, jeszcze nie jestem w Sri.
Boże święty.
No nie wiem, gdzieś tak zaraz.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No i dobra, no <laughs> to by było chyba wszystko.
Dobranoc.
Cześć.